Privet, ale, mu, ale y, jak możesz pisać, bo nie przetłumaczę, nie przetłumaczę, co piszesz.
Zobaczymy, czy ktoś przyjdzie. Zobaczymy, zobaczymy. Słuchajcie, dzisiaj fajna pogoda, ale kurczę zimno. Plus cztery stopnie. Ale kurde, zawiewa. Zawiewa, powiem wam. Byłem na chwileczkę się przejść. Z dziesięć minut sobie pochodziłem po lesie, ale kurczę, uciekam. Uciekam, słuchajcie, bo zimno. O, wracam sobie autkiem. Na chwilkę jeszcze do, do biura muszę pojechać, także jest tu kto? Ale daje słońce, kurczę, nieźle, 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 nieźle dzisiaj. Dzisiaj będę auto mył chyba. Zobaczymy, czy będzie kolejka teraz, bo jak nie będzie, to umyję teraz. Bo już naprawdę wypadałoby umyć ten samochodzik. Także słuchajcie, taka mgiełka jest, to raz. Mocne słońce. Trochę, trochę się niekomfortowo jeździ samochodem w takich warunkach, no ale trudno. Już właściwie dojechałem. Także zaraz będę w gabinecie. Tak, proszę Państwa, będzie trzeba było, trzeba było umyć samochód dzisiaj, no bo jak? Strasznie brudny jest, ale tak się sucho robi. Jezdnie nie są mokre, wiecie o co chodzi, bo jak są mokre, to chlapie. A w takiej sytuacji to jest komfortowo, komfortowiej, korzystniej, fajniej, mil-, milej. O, coś słoneczko zaszło. Ja się już do wiosny doczekać nie mogę, kurde, ale bym chciał, żeby wiosna była. O, wiosna, wiosenka.
Moi Państwo. Work-life balance. Work-life balance. A ostatnio ja, ja sobie w ogóle myślę tak, że współczesne, słuchajcie, jak, jak dbać o zdrowie? Powiem wam, że to jest, z jednej strony jest łatwiej, z drugiej strony jest trudniej. Popatrzcie, jak było dawniej. Ludzie wcale dawniej nie byli bardziej, bardziej zdrowi. To było, to trzeba patrzeć na różne aspekty, wiecie. Natury z, z, z dziedziny zdrowia publicznego, z dziedziny psychologii, yy, socjologii i tak dalej. Generalnie to nie jest wcale tak, że pięćdziesiąt lat temu ludzie bardziej dbali o zdrowie. Ja myślę, że to nie do końca tak było. A co do jedzenia, to też nie jest tak, że kiedyś było wszystko lepsze, jeżeli chodzi o jedzenie. Też były produkty wysoce przetworzone i też z chemią. A co wy myślicie, że nie było? Oczywiście, że było. Środki ochrony roślin toksyczne też były. Nie wiem na jaką skalę. To trzeba byłoby się w to wgłębić, tak? Na jaką skalę to było. W latach sześćdziesiątych czy kiedyś. No nie wiem tego tak w szczegółach, ale też było. Słuchajcie, używało się różnych środków, na przykład D D T się używało, tak? Nie, to D D T chyba dla człowieka nie jest szkodliwe, ale dla, dla środowiska jest bardzo, nie? A zresztą, ale się chmurzy. Co to tak się chmurzy? Ej! Co jest? O kurde. Ale ludzie, wiecie, kiedyś też na przykład bardzo dużo palili papierosów. Też pili dużo alkoholu. Papierosy paliło się, słuchajcie, w budynkach użyteczności publicznej. Ludzie palili w gabinetach, na korytarzach, były popielniczki rozstawione. To ja pamiętam. To było powszechne, słuchajcie, w teatrze, w, w tym, w, w tym całym, no jak to się nazywa? Foyer to się nazywa, ten cały hol taki teatralny. Tam stały popielniczki, ludzie palili. To było absolutnie powszechne, słuchajcie, palenie papierosów. W pracy się paliło normalnie, w biurach i tak dalej. No teraz też się pali, nie? W, w różnych biurach. Ale, nie, ale zależy gdzie, zależy w jakich biurach. No nie we wszystkich, tak? Także kiedyś, słuchajcie, to było na porządku dziennym. A czy ludzie kiedyś sport uprawiali? Też nie uprawiali sportu, słuchajcie. To nie jest tak, że wszyscy byli tacy wysportowani. Nie, nic podobnego. Nic podobnego. Ludzie się tak bardzo nie zmieniają.
No, to jest duży, dużo tematów, słuchajcie, bo to jest jeszcze kwestia. A jest kolejka, czy nie ma? Nie ma kolejki. Dobra, ale ja to wracałem, bo to teraz to nie ma sensu. Kupować kredensy, słuchajcie. Ale ten, ta myjnia jest oblegana, ludzie. No ludzie. Cztery, cztery stanowi, pięć stanowisk, wszystkie zajęte. Ludzie. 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 Co tu się dzieje? Ludzie. O ludzie. Jest tam kto? Nie widzę, czy coś piszecie. Także wiecie, to kiedyś też nie było tak różowo. Tak różowo też nie było. Słuchajcie, wiecie? Tak różowo nie było. Dobra, nara.